Witam, jestem Cybermetan, a to jest kolejny odcinek mojej serii Let's Play Minecraft. <clears throat> Według moich postanowień z ostatniego odcinka dzisiaj miałem zrobić hodowlę i uprawę, tak. Poszerzyłem to, bo wpadłem na świetny pomysł, aby zrobić yy, tą hodowlę tych zwierząt razem z, tak jakby razem z zejściem na dziedziniec z tego balkonu. Ale zanim do tego przejdę zaraz, to pokażę wam tutaj, co zacząłem. Tutaj po prostu będzie tak jakby dywanik mój z wełny. Część wełny już znalazłem, pokolorowałem ją. <clears throat> Tym dirtem, tutaj nie będzie dirta, tutaj będzie czarny po prostu, yy, czarna wełna, czarna albo biała, jeszcze się zastanowię. I po prostu tutaj będzie taki właśnie dywanik. To nie wiem, co ma imitować, to chyba taki, takie jakby rogi, szczękoczułki albo coś jeszcze innego, nie wiem. Po prostu czarne coś, wzorek, rogi czy coś tam na czerwonym tle. Górę zrobiłem ładnie. Mam tutaj kilka pomieszczeń z spaniem, nie zamknąłem, dobra. I tutaj jeszcze nic nie robiłem. Tutaj będzie, będą schody w dół, ale to dopiero ledwo zaczęte. A teraz idę pokazać wam mój świetny, mam nadzieję, że wypali ten pomysł. Tutaj na razie widzicie, <clears throat> coś mnie bierze, choroba. Ale to jeszcze nic. Yy, na razie jeszcze mogę nagrywać. Yy, na razie tutaj widzicie pełno dirta. Tylko tutaj oczywiście nie będzie, bo tutaj zaznaczyłem sobie takie koło zrobione. I tutaj po prostu to będzie zastąpione. Wszystkie materiały już mam. Deski. Dirt taki pomocniczy. <clears throat> I na obwódkę będzie drewno. Tak. To po prostu zastąpię drewnem, yy, deskami. I po prostu będę budował to na dwanaście, na dwanaście w dół. Tutaj właśnie musiałem aż wykopać, żeby się tutaj, tutaj zmieściło. No i po prostu tutaj raczej będzie zejście z dziedzińca, albo tam w dół jeszcze coś zrobię. Tak, albo windę jakoś zrobię z wodą na dole. Pomyślimy. Na razie przystąpię właśnie, tu już zrobiłem sobie takie prowizoryczne rusztowania. No i pomału to będę zastępywał yy, deskami. Tak. Możemy zacząć tą robotę. Trochę żmudną, nie powiem. Ale efekt myślę, że będzie ładny. Taki zwisający okrąg. Po prostu... O, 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 nie, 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 nie spadnę, nie spadnę, kurczę. Muszę wykopać tutaj teraz.
O, i jestem tak jak było. Dobra, to będzie na tej zasadzie, że będą y, trzy poziomy i na każdym poziomie będzie... Oj, oj, oj. Dziś coś mam dzisiaj z tym spadaniem. Jak nie nagrywałem, to też, też często spadałem. Z, z, tutaj łopatę wykorzystam, żeby wejść na górę. Dobra. Tak jak mówiłem, y, to będzie polegać na tym, że to będzie y, podzielone, to będzie podzielone na trzy poziomy, dlatego dwanaście w dół, dlatego że jeszcze je, po jednym poziomie dla każdego, y, dla, po prostu dla y, podłogi. Dlatego dwanaście w dół. Na każdym poziomie będzie inny rodzaj zwierząt. Na najwyższym y, świnki, na niższym barany i na najniższym będą mm, no, kury. No i tak sobie to wyobrażam wszystko. Oj, oj, oj. Jak, jakby tam dojść teraz? Nie pomyślałem. A nie, tutaj mam przecież rusztowanie. Dobra. Zbuduję ten pierwszy właśnie tutaj poziom. I potem po prostu wrócę z nagrywaniem. Jak będę miał już gotowe to. I będę nagrywał dalej wewnątrz, jak, jak wykończam, wykończam we, wewnątrz. Wewnętrzne partie tej hodowli. Oj, muszę przejść teraz na sam dół. Tutaj na moją najniższą, taką już naturalną można powiedzieć, naturalne rusztowanie. Tutaj. Tu. Tu muszę podskakiwać. Dobra, i tutaj. Hop. Oj, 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 tu będzie za nisko, nie wiem jak to zrobić. A dam tu dirta, później się to wszystko wykasuje. Wykopię. Dobra. I deski. Następna deseczka. No i tak trzy poziomy będą. Później wood, czyli drewno. Od nowa trzy z desek, wood, drewno. I po prostu potem wejdę do środka i zrobię yy, taką podłogę z dirta, żeby owce mogły jeść, bo to tak głupio wygląda, żeby świnki, żeby sobie żyły na drewnie. No i wracam, wracam jak to po prostu zbuduję. Ciao. Dobra, mam już wszystkie <clears throat> przedmioty, dirta, więcej drabinek, chyba aż za dużo teraz. Yy, same korzyści teraz zauważam z tej, z tej budowli, bo po pierwsze jest to budowa w trybie dwa w jednym. Będę miał i farmę od razu, i zejście na dziedziniec, czego bardzo chciałem od początku, Z, o, kiedy zacząłem się tutaj osiedlać na tej, na tej wspaniałej górze. A druga sprawa to to, że wykorzystam dirta. Mam dużo dirta, bo gdy budowałem tą po prostu tą, to moje mieszkanie tam. O, to już będzie tyle budowli. Tyle, jeszcze tylko tutaj oświetlę. Wracając, y, to wykorzystam sobie teraz, wykorzystałem właśnie trzy staki teraz. W sumie zostało mi, nie wiem po co tak dużo wziąłem tych staków. Zjem sobie chlebka. Dobra, wystarczy jeden. No. Dobra, czyli tak. O, tutaj muszę zniszczyć, bo tutaj będzie Tutaj będzie w takim trybie o tu, tu i tu. Taki, taki skos. Będą po prostu drabinki. Mm. Skoro mam dużo, to mogę wykorzystać. A nie mam, nie mam toporka. Muszę ręką tutaj. O, świetnie. I jeszcze tutaj. Tutaj to zrobię to samo, żeby drabinki są tanie w produkcji, to tylko to samo drewno, a drewna teraz mam strasznie dużo, byłem w lesie, kiedy nie nagrywałem. Bez przygód nic się nie działo. O, trawka rośnie. Problem może być tutaj. Tutaj trawka nie rośnie. Mhm. Dobra, czyli jedna rzecz. Muszę doprowadzić tutaj trawkę. To zrobimy to tak. Tutaj rozwalimy. Dwa, żebym się mógł zmieścić. What the fuck? Dobra, ktoś do mnie pisze na tym... Na czacie. Ale na razie wracam. <clears throat> Dobra. Czyli tak. Mam nadzieję, że tu urośnie. Jak nie, to będzie ciężko. Dobra. No i wracam, wychodzę stąd i gotowe. Pięknie. Wow, tylko trochę w złym <laughs> miejscu ten będzie. W sumie jakoś to może przeboleję, zrobię to jakoś. Tak więc na razie tyle. Dziękuję za obejrzenie. Możecie komentować, subskrypcja też mile widziane. I do zobaczenia w następnym odcinku.